Po zniszczeniu konwoju ustaliliśmy, gdzie bojownicy składują zaopatrzenie. Pozycje pokrywały się z koordynatami wskazanymi przez jeńców. Zwiadowcy zostali rozesłani, by odnaleźć schrony i po kilku dniach ich ciężka praca przyniosła efekty. Poza znanym nam składowiskiem odkryliśmy jeszcze trzy. Choć każde było skrupulatnie strzeżone przez bojowników, którzy obozowali nieopodal schronów. Zwiadowcy zdecydowali nie ryzykować bezpośredniego ataku, tym bardziej, że podejście do składowisk mogło być zaminowane. Aleksandrze Iwanowiczu, wasz lot ma za zadanie zniszczyć składowiska, oznajmił Anochin, przydzielając rolę dowódcy lotu 105 podczas odprawy. Uzbrojeni zostaniecie w rakiety niekierowane, spiszcie dokładnie koordynaty i dopasujcie do map. Uważnie przestudiujcie zdjęcia z drona. Jeśli nie widzicie dokładnie składowisk, to przynajmniej zapamiętajcie, jak wygląda teren wokół nich, co ułatwi wizualną identyfikację. Zrozumiano? Tak jest, panie podpułkowniku. Aleksander przyjrzał się bliżej zdjęciom i zaczął notować. Jurio Maksimowiczu, wy polecicie jako wsparcie ratownicze w razie czego. Zrozumiano. Czy plan jest dla was jasny? Polecicie za Hindami, trzymajcie się nieco z tyłu. Jeśli będą potrzebowali waszej pomocy, natychmiast pomożecie w ewakuacji. Oczywiście, zrozumiałem. Będzie dobrze. W to nie wątpię. Na wszelki wypadek też weźmiecie broń. No, panowie, macie godzinę na przygotowanie. Do dzieła.
Commander, the gunships will be the primary on target, but we should probably go weapons hot just in case as well.
A zatem witajcie w kolejnej misji. Tym razem to my będziemy siedzieć na tyłku naszym kolegom i eskortować ich. Nadążanie za Hindem <laughs> potrafi być problematyczne, gdyż to tamte gunshipy mają o wiele lepszą prędkość i no cóż, generalnie możliwości w powietrzu ich są troszkę lepsze. Maszyny trochę bardziej obłe i lżejsze w stosunku do nas, chociaż z tym to tak na dwoje babka drużyła. Dobra. Przygotujemy się już do szusowania i będziemy polować na te składowiska amunicji. No właśnie, ci gruzińscy bojownicy, <clears throat> znaczy, w zasadzie, przepraszam, bojownicy, których Gruzini zaopatrzają zdecydowanie, przez to odcięcie od konwoju Musieli się ruszyć po zaopatrzenie do swoich składowisk. A zatem nasz zwiad z kolei mógł ich ładnie wypatrzyć. No i wiemy, którędy i gdzie te zapasy im przesyłali. Więc teraz jesteśmy w stanie sobie na nich zapolować. A my tutaj wzlatujemy, no i oczywiście kierujemy się na tyle, o ile, żeby trzymać się w formacji ze 105, chociaż oni robią tutaj takie wygibasy. My mamy się trzymać za nimi, mieć na nich oko. Ale łatwo ich można zgubić, jeżeli zbyt daleko odlecą, więc postarajmy się lecieć troszeczkę za nimi, może troszeczkę nad nimi, bo jak będziemy lecieć nad nimi, to przynajmniej możemy zawsze pochylić dziób i wykorzystać pęd tym samym zdobyty do przyspieszenia nagłego i dogonienia ich. A na razie opuszczamy naszą bazę i będziemy się zabierać do tej ciekawej dość misji. No my w zasadzie jesteśmy takim ubezpieczeniem. Tak jak my zazwyczaj zbieraliśmy kogoś z ziemi, to teraz lecimy w sumie w ten sam sposób. Gdyby jakiś z bojowników miał ze sobą wyrzutnię przeciwlotniczych rakiet i któregoś ze 105 trzepnął, no to hej, my musimy wstąpić i zabezpieczyć sprawę, na wszelki wypadek ostrzelać przeciwnika i ewakuować chłopaków. Taka jest nasza rola. Dotąd jak my wszystko prowadziliśmy, albo jakieś akcje właśnie, to oni nas eskortowali.
Skala 105, passing initial at 200.
Roger, 105 initial.
A tym razem to my ich będziemy eskortować. Znaczy, jako wsparcie. Ale tak, to jest dokładnie to, co Mi-8 robiłaby, latając w takiej formacji. Udzielając właśnie wsparcia. Technicznie mamy też tam jakichś zwiadowców, którzy trzymają oko na tych wszystkich składowiskach. Ale mam nadzieję, że nie będziemy musieli ich zbierać z grani górskich, bo o ile jest jeszcze trochę płaskiego, gdzie można wylądować, to okej. Ale jak tego nie ma, to o mój Boże. My póki co kierujemy się za 105, no i czekamy, aż dolecimy do jakiegoś ciekawego miejsca.
Pierwsze 10 minut lotu popłynęło w miarę płynnie. Przed sobą mamy 105 i zbliżamy się do miejsca operacji, gdzie powinniśmy zacząć nasze manewry, miejmy nadzieję. Pierwsze skrzypce będzie grała 105, a my będziemy raczyć oczy ich niszczycielskimi możliwościami. Nie mogę się doczekać, ja sobie kupię ten moduł z Hindami i będę mógł sobie polatać. O tak. <laughs>
Castet, 105. Approaching objective area. Request permission to engage.
105 Castet, clear to engage.
105, copy. Clear to engage.
105 robi nawrót na prawo. Okej. Ciekawe, co takiego wypatrzyli. Przyjrzymy się im uważnie. No oni tutaj, jak już mówiłem, grają pierwsze skrzypce, my tylko im pomagamy. Ale chyba widzę, tam taki czarny punkcik. To jest budyneczek. Tak, i oni się na niego naprowadzają. No cóż, ciekawa lokacja, moim zdaniem trochę bardziej <laughs> odsłonięta niż żeśmy zakładali. No pięknie, ale poszło z dymem. Uhu. Jak słyszeliśmy, dookoła też są miny rozłożone, więc... Budynek budynkiem, ale część z eksplozji na pewno, śląc tyle rakiet, musiała zdetonować te miny. Jeżeli gdzieś ci bojownicy są w okolicy, na krawędzi lasów czy cokolwiek, to pewnie się jorgnęli, że straszliwie dupło. <laughs> No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Ale generalnie tak, lecimy sobie na drugie miejsce. Okej, oni już się zdają, naprowadzają na jakiś cel. No więc jak sobie spojrzymy, to jest generalnie wzdłuż tej drogi. O tak, tak, już widzę ten mały punkcik, kolejne składowisko. Pięknie. A i pod nami, jak widzicie, jest droga, gdzie my kilka dni temu zniszczyliśmy ten konwój. Wcale bym się nie zdziwił, bo tak to wygląda z tymi wszystkimi póki co składowiskami, że ci Gruzini jechali od strony granicy i zatrzymywali się przy lasach, zrzucając zaopatrzenie dla ludzi, którzy to potem taszczyli do swoich składowisk. To miałoby sens.
No i jest blisko takiej linii zaopatrzeniowej, prawda? O, tam już widać kolejny <clears throat> budyneczek, widzicie? Między tym małym laskiem, a tym dużym, większym. Czyli na tej jednej tylko drodze już mamy 3 składy zaopatrzenia bojowników. No dobra, 105 do dzieła. <clears throat> Proszę cię bardzo. Zobaczmy, jak rozsadzasz kolejną budę. A tam mają wszakże wszystko, co ze sobą przywieźli. Przede wszystkim amunicję. Bądź co bądź to musi też pieprznąć to solidnie. I bez amunicji przede wszystkim, ładunków wybuchowych i innych rzeczy, no to tak jakby im odciąć może nie tyle głowę, co ramiona. Ale jeszcze po... Pięknie, tak. Jeszcze po głowę byśmy się mogli udać, tak jak w kampanii Kamowem na końcu mieliśmy ściganie wodza właśnie tych rebeliantów, tych buntowników Ibrahima. O kurde, a, dobra, tu są. Dosłownie na chwilę ich można spuścić z oka. No, dokładnie tak jak powiedziałem, <laughs> na chwilę ich można spuścić z oka. I gdzie oni są?
103, stay close.
Gunships, you're a little fast.
Climb up some. You'll have a better view.
Moglibyście mi puścić pigułę, znaczy może nie pigułę, co pinga światłami pozycyjnymi, formacyjnymi w zasadzie. Ale... Tak. Gdzie oni są? A, tutaj, dobra. O! Ładnie. Jak nie po sylwetkach, to po smugach można zobaczyć.
Castet, 105. Run completed. Request RTV.
105, Castet, roger. Recon reports another bunker location found in your area.
This is 105. I'm out of rockets. 103 is carrying what's left.
Copy 103, new tasking. Reference grid 29er-70, Section 6. Task is to destroy that storage bunker. SAPSIM will be available to help mark the target location.
103, copy, new tasking. 105, cover me.
Roger, 103, cover.
Okej, no, żeby to zlokalizować, musimy spojrzeć. 2976. Musimy spojrzeć na mapę.
To powinna być lokacja LN80. W takim razie gdzieś... Górna... Według kodyfikacji górny prawy róg. Gdzieś tutaj może LN80 albo 90. O wow, zaraz się sprawdzi. Kurs 150 i w tamtym kierunku będziemy sobie podążać. Jeżeli dolecimy w odpowiednie miejsce, to mam nadzieję, że coś zobaczymy. Albo będziemy mieli kontakt ze zwiadowcami, którzy mieli nad wszystkim czuwać. A zresztą jacyś zwiadowcy odkryli ten jeszcze jeden bunkier. Uzbrójmy się zawczasu, no bo my w końcu będziemy... Dobra, master włączony. My w końcu będziemy tym wszystkim zarządzać, jeżeli chodzi o ten nalot. Dlatego bądźmy w gotowości. Tak jest. Mamy ze sobą sponsony z rakietami, jest ich dość dużo, więc będziemy mogli, no, zrobić niemałą niespodziankę, nic po nią na ziemi. Podobnie jak nasi koledzy. Mamy tylko jeden budynek do zniszczenia, miejmy nadzieję. I tak, jesteśmy już praktycznie na miejscu, za rzeką. Gdzieś tutaj to musi być.
Commander, we're in the objective area. Target should be close by. Should be ring up Saspin.
Saspan. Gdzie ich macie?
Sapsan 103, come in.
103, this is Sapsan. Over.
Are you able to mark the target?
103, the target is guarded by hostiles on foot. I can mark the target if you can get me out of here after. I'll blow my cover and we'll require extraction. Over.
Dobra, nieważne, już to widzę. Zresztą nie chcę was zabierać.
Sapsan 103, understood. I'll scan the area. Negative on the mark.
Copy. No mark. Target location is near the top of the hill, near the edge of a small clearing.
Tu jest buda. No właśnie. <clears throat> Ładnie odosobniona. Faktycznie w takim... Na skraju przecinki. Ale kanciasta buda nieopodal lasu jednak rzuca się w oczy. No i blaszany dach, więc odbija światło. Dobra. I poszedł.
103, At them. Good hits on target. Good hits on target.
Dziękuję bardzo. No to by było chyba na tyle. No to przetrąciliśmy im zaplecze logistyczne. No, zaraportujmy Kasztetowi.
Kashtet 103, target run completed. Request RTB.
103, Castet. Roger, target run completed. Cleared to RTB.
103, copy, cleared RTB.
I dokładnie możemy wracać na skałę do Javy. Ciekawa misja. Taka dość standardowa. Ponieważ czeka nas długa droga, to zobaczymy się, moi kochani, jak już będziemy prawie nad bazą.
Скала, 103, рубеж 6, на 1500.
1, 0, 3. Скала. Следуйте курсом 1, 2, 4. Удаление 5. Давление 6, 4, 8, запятая 8, 7. Занимайте высоту круга.
No i jesteśmy prawie w domu. Po lewej mamy naszą bazę. Teraz tylko na tyle zwolnić i wykręcić, żeby wyhamować i przyziemić, prawda? I się oczywiście nie rozbić, bo nie ma to jak stracony czas na rozgrywanie całej długiej misji, prawda? Ale fajnie się generalnie tutaj lata. Z przyjemnością wspominam tą misję, gdzie musieliśmy starą habetę przewieźć do Mozdoku. O Jezu. Huh. Długa wycieczka. Bardzo męcząca. Ale dla mnie pełna emocji ze względu na wszystkie awarie, jakie się wtedy zdarzyły. Wow.
Skala 105. Passing destination at 200. Turning to final.
Copy 105, turning to final.
Okej. I oczywiście teraz, jak już latamy za dnia, no to korzystanie z instrumentów i jednoczesne pilotowanie jest o wiele, wiele przyjemniejsze. Nie, że latanie podczas misji nocnych jest mało emocjonujące, ale jest wkurzające. <laughs> Przynajmniej w K50 nie musimy patrzeć na oddzielny ekran z instrumentami, panel instrumentów, tylko mamy wszystko na hadzie, to co jest potrzebne, żeby przynajmniej osiąść, więc jeżeli mamy noktowizję, patrzymy się przez odpowiednio wytłumiony HUD, naszego śmigłowca, to jesteśmy w stanie mniej lub bardziej wylądować, nie patrząc się w oślepiające światła. Tutaj jest troszeczkę inaczej, gdyż HUD-u po prostu nie ma. <laughs> No właśnie. A my cóż, podchodzimy. Trzęsie, trzęsie. Ale teraz utrzymamy troszeczkę większą prędkość, żeby w miarę <clears throat> szybko dojść do padu. Kontrujemy kolektywem, kiedy zaczynamy spadać zbytnio, bo jesteśmy w zawisie. I proszę bardzo, jeszcze kilkadziesiąt metrów. No. Ciekawa ta interwencja w Osetii. Cóż ci Gruzini dla nas planują? Trudno mi powiedzieć, ale zawsze nic dobrego. A ponieważ nic dobrego nie planują, no to kochani, musimy się im zrewanżować, miejmy nadzieję. Oni bez końca wpuszczają swoje żmije do naszego ogródka. Trzeba będzie im utrzeć nosa i sprawić, posłać, że tak powiem, wiadomość dla reszty rebeliantów, bojowników, że jeżeli będą z nami zadzierać, to owszem, będą mogli coś zrobić, ale okupią to bardzo, bardzo krwawo i poczują bardzo, bardzo boleśnie. Okej. I o, jak pięknie. I masełko. O! Opa, okej. A ja wam dziękuję bardzo.
Landed. Spooling down.
Kolejna misja skończona sukcesem i możemy, moi mili, odpocząć, przygotować się na kolejne wyprawy. Tak jest. Ale ładna maszyna. O, 105, dzień dobry. <laughs> Też przylecieli. Proszę bardzo. Się ociągają chłopaki. Ale niebezpiecznie nad tym gruntem latają. A zresztą nie dziwię się, dlaczego tutaj tyle było rozbić, prawda? <laughs> No nic, dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnej misji.